W meczu 21. kolejki drugiej ligi siatkówki Tubądzin Volley MOSiR Sieradz podejmował ZAKSĘ Strzelce Opolskie. Gospodarze po raz ostatni grali w tym sezonie w hali szkoły podstawowej nr 10. Pierwszego seta lepiej rozpoczęli zawodnicy Patryka Spychały, którzy po stracie pierwszego punktu objęli prowadzenie. W dalszej części seta przewaga rosła, a sieradzanie finalnie wygrali 25-16. Choć początek drugiego seta był wyrównany, to potem prowadzenie objęli siatkarze Tubądzina Volley. Potem goście wyrównali, a gra znów była zacięta. W dalszej części prowadziła Zaksa. Zespół z Opolszczyzny umacniał przewagę i ostatecznie wygrał seta 25-21. W trzeciej partii, mimo świetnego rozpoczęcia seta przez zawodników Patryka Spychały, Zaksa doprowadziła do remisu. Gra się wyrównała i tak było do końcówki seta. Wtedy goście zaczęli seryjnie zdobywać punkty i wygrali seta 25-18. Początek czwartego seta należał do Sieradzan. Przewaga Tubądzina Volley rosła i finalnie to gospodarze wygrali seta 25-16, doprowadzając tym samym do tiebreaka. Decydujący set lepiej rozpoczęli goście, którzy utrzymali prowadzenie do końca seta. Przy piłce meczowej sieradzanie zmniejszali stratę do rywala z 8 do 3 punktów. Jednak ostatecznie Zaksa wygrała 15-11 i tym samym cały mecz 3-2.
Na pewno bardzo cieszymy się, że doprowadziliśmy do tiebreaka, tak? Ale szkoda, że drugi mecz z rzędu u siebie przegrywamy po tiebreaku, gdzie mecz pełen emocji jeden i drugi był. Ale niestety no, punkty jadą do przeciwników, więc tego szkoda. Za samą walkę dla chłopaków wielkie brawa i jesteśmy zadowoleni ogólnie patrząc na cały sezon. To pewnie wychodzi z treningów naszych, że w porównaniu do zespołu ze Strzelec Opolskich, który trenuje codziennie, my trenujemy zdecydowanie mniej od nich, tak? Więc pojedynczo nam się trafi na pewno set bardzo dobry, tak jak w tym meczu, i set bardzo kiepski, jak set drugi czy trzeci, gdzie przegrywamy dość zdecydowanie. Więc nasza gra niestety faluje, no ale to wychodzi też z treningów, z ilości czucia piłki, przebywania na hali, tak?
Sezon w wykonaniu siatkarzy Tubądzina Volley podsumujemy w programie sportowym. Po 21 meczach sieradzanie z dorobkiem 38 punktów zajmują piąte miejsce w tabeli. Przed siatkarzami Patryka Spychały jeszcze jedno spotkanie. 15 kwietnia zagrają w Wieluniu z WKS-em.